Hej, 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 tak dla was na szybko, słuchajcie, ja zgłupiałem i oszalałem, naprawdę, zgłupiałem i oszalałem od tego systemu P N D S a już. Naprawdę, zobaczcie, test papieru. Prany dwie godziny temu. Coś nam tutaj delikatnie transferuje, widzicie to? Zobaczmy na drugim. I zobaczycie, zobaczycie, naprawdę. Tu jest cały ten system. To już jest przygotowane do ozonowania, żeby nie było. I zobaczcie, ile odciągnąłem tylko tak naprawdę po praniu tych dywanów. To po prostu ten system wywala z butów. Już wam pokazuję. Zobaczcie, zobaczcie, żebyście nie powiedzieli. Nic nie ma, tu jest pusto, papier wkładam, jest suchy. Tyle odciągnąłem normalnie i to jest transfer koloru. Widzicie? Tu nic więcej nie ma. Zobaczcie, naprawdę, oszalałem, system mnie wywalił z butów. Odpięte złączki, wodę sobie uszykowałem do płukania. A tu lipa. Nie ma co płukać. Nie ma co robić. System po prostu wywala. Na dzisiaj taka zapowiedź, a jutro wstawię film. Trzymajcie się, do usłyszenia, pozdrawiam, hej.